Witam Was, moi drodzy. Dziś kolejny filmik. Dzisiaj zajmujemy się wykonaniem anteny atmosferycznej, ale troszeczkę innej niż Wam ostatnio pokazywałem. Będzie to antena, która no, ogólnie mówi się, że najmocniej zbiera ze wszystkich, ponieważ no, będzie miała bardzo dużo właśnie takich różnych wypustków i to chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak to coś takiego sobie wykonać, ponieważ to jest sam czubeczek, który się robi, a później to już można po prostu sobie zamocować na czym byśmy chcieli, czy to będzie kijek, czy to będzie jakiś pręt, cokolwiek. Po prostu będziemy to wbijać w ziemię i się to będzie ten czubek osadzać. Antena atmosferyczna, jak wiecie, jak Wam mówiłem, wspomaga rozwój roślin przede wszystkim, ponieważ ściąga te energie, które są w powietrzu, z tak zwanego eteru, ale również zabiera nadmiar energii, który jest w powietrzu, przez co osłabia nam jakieś tam gwałtowne zjawiska atmosferyczne, typu jakieś gwałtowne burze, jakieś grady. Również były stosowane w przeszłości w przymrozkach, żeby po prostu roślin nie zmroziło. Bardzo popularne było to stosowane we Francji kiedyś, szczególnie przy polach winogronowych. Tam zawsze bardzo bano się o grad i po prostu stawiano takie anteny. To już był 1920 rok nawet, gdzie one były stawiane po to, żeby właśnie grad nie niszczył tych upraw winogron, ponieważ no, tam szkody byłyby bardzo, bardzo mocne. A jak wiecie, no to Francja słynie też z produkcji win. Także oni tam bardzo mocno o to dbali i stawiali właśnie takie anteny. Niektóre miały nawet i tam po 40 metrów. Jest też takie zdjęcie historyczne, gdzie taka właśnie duża 40-metrowa antena stała właśnie przy polach z winogronami. Także to tak w skrócie. Były oczywiście jeszcze dwa większe odcinki, gdzie było dużo, dużo więcej o tym na ten temat mówione wcześniej już tutaj na kanale. Jak Was interesują, to zerknijcie sobie albo wpiszcie w komentarzu, to Wam podamy linki do nich, żebyście mogli znaleźć. To są dwa odcinki, które miały chyba ponad godzinę każdy. Także tam możecie sobie zerknąć. Tam jest jeszcze ta prosta antena, którą można wykonać bardzo szybciutko ze zwykłej spiralki miedzianej. A dzisiaj właśnie zajmiemy się teraz taką bardziej skomplikowaną anteną. To znaczy mówię skomplikowaną, ale nie jest tak ogólnie skomplikowana. Tutaj mamy druciki, które będą nam potrzebne. To mamy już wszystko przygotowane, pocięte. Po prostu taki pęczek drucików. Sorry, trochę tu bałagan mam, ale to robiłem. Także to mamy te druciki. Mamy tutaj parę właśnie z takimi spiralami porobione już.
Także będzie nam jeszcze kompas potrzebny. Rurka miedziana nam będzie potrzebna, którą też będziemy musieli sobie tutaj to wszystko włożyć do środka. Ale to za chwileczkę dalej zobaczycie. Najważniejsze to jest, żeby sobie najpierw przygotować takich drucików tutaj, żeby tyle, żeby wam weszło po prostu do tej rurki. Tak no prawie, że ciasno, żebym powiedział, żeby to weszło do tej rurki. Także to od tego zacznijmy. Ja tutaj mam druty miedziane, mam też druty cynkowe tak zwane, także to mamy tutaj już ładnie wszystko przygotowane. Zaraz to będziemy do rurki sobie to wkładać wszystko. Jest i żonka, która mnie tutaj zatrudniła do wykonywania anten atmosferycznych, <laughs> ale przyniosła mi właśnie magnesy, bo będę potrzebować też tak zwane magnesy z dziurkami. Można, nie trzeba ich dać, ale one będą wzmacniały właśnie działanie też tej anteny, dlatego kompas też potrzebny i tak dalej. I tutaj mamy różne rodzaje po prostu ich. No, zobaczcie, też tu się wszystko poskładało. To są zwykłe magnesy ferrytowe tak zwane, które my tutaj będziemy u tego używać. Neodymowych to tego się nie używa, ja je tutaj mam, ale one mi są na inne rzeczy potrzebne, także one tutaj wszystko razem jest wrzucone. Dobra, to zaczynamy, zabieramy się do roboty. No, szefie, co mam dalej robić? <laughs>
Ja pytałam ciebie, a ty chcesz robić taki coś? Bo ja to nie umiem, ja wiem jak...
To jest szef elektrokultury w tym domu. <laughs>
Tak, ale on jest szef.
A ja jestem wykonawca. <laughs>
Nie, nie, ty też jesteś szef, bo obydwa mamy tak samo, jak to jest ten słowo?
Tak. No, ale ty masz dużo tych pomysłów tego, żeby takie rzeczy budować.
No tak.
Także, dobra, zabieramy się do roboty. Dobra, mamy tutaj ten pęczek. Ja go sobie tutaj tak gumeczką na dole spiąłem w dwóch miejscach, bo jest po prostu łatwiej, żeby to tu teraz do tej rurki wepchnąć. Zwykła miedziana rureczka. Teraz to trzeba wszystko tutaj upchać. Może się zdarzyć, że będę miał za dużo, będę musiał coś wyciągnąć. Może się zdarzyć, że akurat będzie pasowało. Także tutaj to troszeczkę trzeba się pobawić. Jak widzicie, wchodzi. Także mamy to. Udało się. O, pięknie. Idealnie. Tak jak powinno być. Mam to gdzieś w style włożone do środeczka. Także to już mamy gotowe. Wartoby to troszeczkę sobie naprostować. Ok, w miarę jest ok. Teraz będzie misja nadzwyczajna, ponieważ teraz muszę zrobić sobie tutaj dziurkę w tej rurce, bo normalnie można to takim narzędziem do prasowania rur, jak gdyby, zaprasować tutaj, żeby to się trzymało. Ale ja to troszeczkę inaczej będę robić. Wiem, powinienem sobie taśmą owinąć, żeby mi nie tańczyło. Ale nie chce mi się już iść po taśmę.
No, a żebym się na wylot przewiercił.
No ja, nie szkodzi.
Ale to nie szkodzi, to i tak jest takie coś, o, żeby tylko się stało. Gumeczka sama już się ewakuowała, także można już ją wyrzucić. Czekajcie, bo aż mi tutaj druciki na dół pospadały przez te wibracje. Dobra. Teraz będziemy potrzebowali śrubkę. Gdzieś tu przed chwilą po śrubki sobie byłem. Śrubeczka. Podkładeczka. Jedna. Podkładeczka druga. No tak nie jest optymalna, ale nie mogłem znaleźć lepszych. Jedyne jakie mieli. Teraz to sobie wkładamy. Tutaj. Z tej strony będziemy to samo. Znowu jedna podkładeczka. Aj, muszę to wysypać, bo nie znajdę tutaj nic w tym.
Bo już byliśmy w sklepie.
Bo nie chcieliśmy niszczyć po prostu torebek papierowych, nie wiadomo ile. Tylko wzięliśmy, o, wszystko razem tak wrzuciliśmy i tyle.
To znaczy jedna kłódka jest tu i trzy są tu.
Dobra, drugą śrubeczkę. To trzeba teraz mocno skręcić, no. Ze sobą. Mocno to mam tak na myśli naprawdę mocno. Się ta rurka może spokojnie zagiąć. O to właśnie mi chodzi. Bo nie mam prasy do rurek, żeby to u góry sprasować. Więc po prostu to dokręcę tak na maksa, żeby się to trzymało wszystko fajnie. Idzie coraz ciężej, także powoli się zbliżamy do końca.
<laughs> Okej, pokaż tu.
Już teraz skręcone tak na maksa. No i teraz magnesy trzeba. Później na końcu będziemy dopiero modelować. Na razie magnesy potrzebne tutaj.
Dobra. Te wszystkie gdzie magnesy są.
No, teraz mamy 4 magnesy, tak gdzieś koło 3-4 cm, żeby miało. To jest strona północna magnesu. Tu jest strona południowa. Widzicie różnicę? A północ daje na zewnątrz. Na śrubeczkę cyk. Idealnie. Teraz trzeba mi innej podkładki. Taką. Weźmiemy sobie. Jeszcze jedną. Pyk. I śrubkę motylkową daję. Dlaczego tak? Tego nie trzeba do końca jeszcze dokręcać, bo tutaj między to możemy sobie włożyć teraz kabel, który my sobie później dokręcimy i ten kabel na dół z powrotem. Dlatego takie rozwiązanie, czyli między te dwie podkładki będzie szedł później kabel. Rozumiecie? Tak. O, tak to wygląda. Montując antenę musicie się też posłużyć kompasem. Montując antenę musicie się też posłużyć kompasem, ponieważ to macie teraz na północ ustawiony, ten magnes. Czyli musicie kompasem popatrzeć, gdzie jest północ. Ja wiem, że u nas ona jest tak, czyli antena będzie musiała stać tak, żeby ten magnes na północ szedł. Także teraz tylko trzeba to wymodelować, żeby to ładnie wyglądało. Gumkę można, ją później można nawet wyciąć. Teraz sobie po prostu robimy model, bo to ma być porozkładane, to ma działać jak mietła tak zwana. Czekajcie, bo tu się porobił bałagan. <laughs> Troszeczkę się to wszystko poplątało. Tak to nie miało być.
Moment, ja to mam na moje ręce.
To przez te wiercenie się wszystko poplątało.
Mhm.
Czekaj, bo ja nie jestem dobry w takim czymś. O, dobra, <laughs> udało się. Dobra, to możemy tak zostawić.
Luzem mój ręce teraz.
No, puść, puść, puść.
Dobra.
Ale się tu zrobił młyn z tymi spiralkami. Dobra, daję nam chwilkę na pauzę, bo zanim ja to tutaj <laughs> rozteguję, to tylko 2 godziny miną.
Dobra, udało się wybrnąć, to rozpętać. <clears throat> Także tak to mniej więcej wygląda. No, nie jest to może idealne dzieło sztuki, ale nie o to mi w tym chodziło, bo jakbym musiał mieć idealnie prościutkie druty, jak wiecie, to z rolki, to i tak zawsze mi się nie chciało tego wszystkiego dalej prostować. Także po prostu mamy to tak złożone do kupy. Można to tak teraz już stawiać. Teraz na jakiś pręcik, kijek, cokolwiek byście nie chcieli, tylko pamiętajcie, że to też teraz troszeczkę waży, nie? Także to trzeba mieć na uwadze, że to swoje trochę waży. No i tyle, nie? Można stawiać, działać, pracować dalej. Później podłączamy kabel, ale to już dalej Wam pokażę, jak będziemy stawiać resztę. Ja teraz jeszcze muszę zrobić dwie takie, ponieważ no, robię dla siebie i jedną, a dwa idą do sąsiadów, także bo też chcieli. Także no, mam część materiałów od nich, część swoich, tak żeśmy razem do kupy się złożyli. No i po prostu zrobię dwie do nich, dla nas jedną. Dobrze, coś Wam chciałem jeszcze tutaj pokazać. Tutaj mamy babkę. Patrzcie, jaki to jest olbrzym. Tu moja ręka. To jest babka, która tutaj jest. Moja ręka. Moja ręka jest mniejsza niż te liście. I ona tu jest cała, nie? Dookoła. I teraz pokażę Wam czemu. Tutaj mamy na linii tą antenę, którą tutaj robiliśmy. I ta antena tutaj no robi robotę, bo ja się może odwrócę kamerą. O, tego może tak nie będzie widać, ale tutaj pokrzywy, które tutaj za mną stoją, są większe niż ja. Te tu na tej linii jak idą, bo tutaj widzicie, za tym jest ta antena i tu po linii prostej idzie jeszcze taki kabel po środku. I te pokrzywy tutaj zaraz, które są, jeszcze wam tam zaraz przybliżę, są większe niż ja na ten moment i tu wszystko zresztą jest olbrzymie, bardzo mocno porosło. To nigdy tak wysoko nie rosło jak w tym roku. A to jest pierwszy rok, kiedy ta antena tutaj stoi. O. Tu są na tej linii, macie te pokrzywy. Takie wysokie są. I tu wszystko jest po prostu, tam jeszcze z tyłu jest jaśmin, też ogromnie w tym roku wystrzelił. Jest bardzo wysoki, ma olbrzymią ilość kwiatów, jak jeszcze nigdy. Jest dosłownie cały obsypany w kwiatach. No i tu jest właśnie ta antenka przy tym. A tutaj mamy babkę normalną. O, patrzcie. <laughs> To jest normalna babka, która już daleko, daleko od anteny stoi i to zawsze były dla mnie duże babki. Duże liście, takie normalne, które były, no także to był zawsze dla mnie taki standard, nie? I to już mówiłem, no dobra, to jest fajna, duża. A tamta, no to widzieliście, <laughs> moja ręka była tak, a liść był jeszcze dużo, dużo większy i naprawdę no jest mega, mega różnica. Zresztą każdy, kto stawiał sobie jakieś rzeczy elektrokultury, jakieś anteny, tego typu rzeczy, to widział różnicę ogromną między jednym a drugim. No i postawiona, moi drodzy, stoi u nas już. Cyk. Tak mniej więcej. Z każdej perspektywy troszeczkę inaczej to wygląda. I tu centralnie to jest taka śruba. No można kupić. No możecie i pręta dać, nie? Jak będziecie chcieli takie coś robić. Ja dałem taką śrubę. I nawet przekrój był tak fajny, że tą rurkę mogłem nakręcić na to, nie? Ale i tak sobie tu zrobiłem taśmą, żeby mi się to nie obróciło czasem. Żeby magnes był po prostu na północ, nie? Ustawiony w tą stronę. Chociaż jest jeszcze druga wersja. Niektórzy dają magnes z tej strony. Tutaj. A śrubkę wypuszczają tak. Ja zrobiłem tak. Możecie dać magnes z tej strony i tu wypuścić. Także to już jest wasza kwestia, jak to chcecie. Ja dałem z tej strony po prostu. No i cyk, pięknie. Kabelek do ziemi. Jeszcze trzy takie anteny dzisiaj też postawiliśmy tam z tyłu całkiem w ogrodzie. Także już mamy w sumie teraz 6 dużych anten. Tą małą i jeszcze parę takich mniejszych byle gdzie postawionych. Powiem wam tak, na razie z obserwacji wszystkie chmury, które idą naprawdę takie mocne, grube, potężne, omijają nas tutaj. Znaczy popada se troszeczkę. Widzicie, dzisiaj też było zachmurzono fest. Słoneczko wyszło pięknie. Tutaj miejscowości obok naprawdę mocno leje, robi jakieś szkody. U nas cisza. Za każdym razem troszeczkę se normalnie popada, tak jak i normalny deszczek. Ale nie ma już tych takich katastrofalnych ulew, czy gradu, czy tak dalej. Odkąd to mamy postawione. Sąsiad od razu postawił nawet szybciej niż ja. Jak mu je zaniosłem, to praktycznie w ten sam dzień od razu je postawił. Także już też jest zadowolony. Mówi, że mu to też fajnie widzi, obserwuje to, że te chmury się rozganiają, te potężne. Normalny, zwykły deszczyk to jest ok, ale żeby nie było, wiecie, takich kurczę niefajnych rzeczy, jak się to ostatnimi czasy działo. Także to z naszych obserwacji.
Także moi drodzy, jak Was interesuje, stawiajcie sobie takie anteny. Fajna sprawa. Nie kosztuje to dużo. Można zrobić z różnych materiałów, które mamy gdzieś tam, jakichś mniej potrzebnych, czy jakichś odpadów nawet i tak dalej. Można stawiać. Dobry. <laughs> Także róbcie, stawiajcie, bo im więcej tych anten, tym lepiej będzie po prostu z tą pogodą całą i będzie wszystko fajnie, idealnie.
Czy ty też mówi, wiesz, co sąsiad obserwował ostatnio?
No mówię, też mi właśnie mówił, mówi, kurczę, to dobra rzecz, mówi też, że to postawił, to też.
Okej, super.
No ale tęcza się zrobiła w całkiem innym miejscu, bo zawsze się tutaj robiła tęcza, a tym razem się zrobiła tutaj z rana. Także to też było coś i to też wielu ludzi nawet obserwowało i też tu mówili, mówią, no kurczę, z tej strony to jeszcze tęczy nigdy nie było, a pojawiła się.
Mhm. Tak.
Także no,
I to są dwie ludzie od dwa inne, tak, którzy to mówią to do nas.
innych miejsc, no, co to zauważył też, no. No, także no. Jeden nawet nie wie, że mamy takie anteny, nie? On był bardzo zdziwiony tą tęczą, <laughs> bo on nie ma nawet zielonego pojęcia, <laughs> że takie coś tu stoi.
Aha, tak. Tak. <laughs> Tak. I nie, my nie robimy anteny na sprzedaż.
Nie, no to po co? To każdy widzi, jak to zrobić.
Tak.
Pokazaliśmy po to, żeśmy wam pokazywali, żebyście wiedzieli, jak takie rzeczy samemu zrobić. Tak jak mówię, zrobić z odpadów, byle czego.
Tak.
Kombinować, jak to mówi, Polak potrafi, nie?
Aha.
<laughs> Także damy radę. Byle byłoby dobrze. Także moi drodzy, tyle by było na dzisiaj. Pamiętajcie o konkursie, który cały czas tutaj trwa. Wszystkie linki, które biorą udział w konkursie, znajdziecie w opisie tego filmu. Jak was coś interesuje, zerknijcie sobie, bo już powoli czas ucieka.
Dobra,
To jest tylko do 3 września.
Dobra, lepiej teraz.
I kupując cokolwiek, wpiszcie sobie konkurs z szamanem tam w środku.
I wasza historia, bo to jest właśnie nie tylko poduszki są dobrze, czy to jest dobrze.
Tak, jakąś fajną historię. Jakąś fajną historię na temat produktu, który kupiliście, w komentarzu wrzućcie, a my 3 września już będziemy kogoś wybierać, kto dostanie bon na 9000 zł.
Tak.
Dobra, kończę, bo lecimy, bo mamy jeszcze trasę do zrobienia. Trzymajcie się, hej!
Pa, pa.